Kiedy mój ojciec, padyszach imperator, dowiedział się o śmierci księcia Leto i jej okolicznościach, wpadł we wściekłość, jakiej nigdy do tej pory u niego nie widzieliśmy. Oskarżał moją matkę i umowę zmuszającą go do osadzenia Bene Gesserit na tronie. Oskarżał gildię i nikczemnego starego barona. Oskarżał każdego, kto mu się nawinął, nie wyłączając nawet mnie, bo jak mówił, jestem czarownicą jak wszystkie inne. A gdy usiłowałam go pocieszyć, mówiąc, że postąpiono zgodnie ze starodawnym prawem samozachowania, szanowanym nawet przez najdawniejszych władców, wyśmiał mnie i zapytał, czy uważam go za mięczaka. Wtedy zrozumiałam, że do furii doprowadził go nie żal po zmarłym księciu, lecz to, co owa śmierć oznaczała dla królewskiej krwi. Kiedy wracam do tego pamięcią, myślę, że również mój ojciec mógł mieć pewien dar czytania przyszłości, ponieważ bez wątpienia linia jego i Muad'Diba miały wspólnych przodków. Z w domu mojego ojca, pióra księżnej Irulany. Teraz Harkonnen zabije Harkonnena, wyszeptał Paul. Obudził się krótko przed zapadnięciem nocy w pozycji siedzącej w uszczelnionym i zaciemnionym filtr namiocie. Gdy to mówił, słyszał drobne ruchy matki spod przeciwległej ściany namiotu, gdzie spała. Rzucił okiem na czujnik zbliżeniowy na podłodze, sprawdzając tarcze oświetlone w mroku luminoforami. Wkrótce nadejdzie noc, powiedziała Jessica. Może byś podniósł burty namiotu? Paul zdał sobie sprawę, że jakiś czas temu jej oddech się zmienił, że zachowywała w ciemności milczenie, że upewniła się, iż on nie śpi. Podniesienie burt nic nie da, rzekł. Była burza. Piasek przykrył namiot. Odkopie nas niebawem. Wciąż ani śladu Duncana? Ani śladu. Paul bezwiednie potarł książęcy sygnet na kciuku i zadygotał w przypływie wściekłości na samą istotę tej planety, która przyczyniła się do zamordowania jego ojca. Słyszałam nadciąganie burzy, stwierdziła Jessica. To nic nie wnoszące słowa matki pomogły mu nieco w odzyskaniu spokoju. Przypomniał sobie, jak się zaczynała za przezroczystą ścianą ich filtr namiotu. Zimne nitki piasku przebiegające basen, potem zaś strugi i warkocze prujące niebiosa. Zapatrzył się na skalną iglicę, która na jego oczach zmieniła kształt pod tym uderzeniem, przechodząc w niski klin barwy cheddara. Piach nawiewany od basenu przyćmił niebo mętnym kary, a następnie odciął wszelkie światło, przykrywając namiot. Kabłąki namiotu raz jeden skrzypnęły, przyjmując nacisk, i zapadła cisza przerywana tylko stłumionym sapaniem chrap tłoczących z zewnątrz powietrze.
Sprawdź jeszcze raz odbiornik, powiedziała Jessica. Nie ma sensu. Odnalazł wodowód filtraka w chomątku na szyi, wypił ciepławy haust i pomyślał, że oto zaczyna prawdziwą arrakańską egzystencję, żyjąc wilgocią odzyskaną ze swego oddechu i ciała. Jałowa i bez smaku była ta woda, lecz przynajmniej przepłukał gardło. Jessica usłyszała, że Paul pije. Wyczuła przyleganie własnego filtraka do ciała, ale swego pragnienia nie przyjęła do wiadomości. Godząc się na nie, należałoby zaakceptować w pełni straszliwe rygory Arrakis, na której trzeba strzec nawet śladowych ilości wilgoci, troszczyć się o parę kropel z odłówek namiotu i odmawiać sobie oddechu pod gołym niebem. O ileż łatwiej było zapaść z powrotem w sen. Jednak tego dnia coś jej się przyśniło i wspomnienie owego zwidu przyprawiło ją o dreszcze. We śnie zanurzała dłonie w rzece piasku, gdzie napisano Książę Leto Atryda. Piach zasypywał słowa, a ona krzątała się, by je otworzyć, lecz zanim dotarła do ostatniej litery, zacierała się pierwsza. Piasek nie chciał się zatrzymać. Sen przeszedł w zawodzenie, coraz donośniejsze i donośniejsze. W tym bezsensownym zawodzeniu część jej pamięci rozpoznała jej głos, kiedy była maleńkim dzieckiem, niemal niemowlęciem. Jakaś kobieta, niezbyt wyraźna w pamięci, oddalała się. Moja nieznana matka, pomyślała Jessica. Bene Gesserit, która mnie zrodziła i oddała siostrom, ponieważ tak jej kazano zrobić. Czy była zadowolona, że pozbywa się harkoneńskiego dziecka? Ich czuły punkt, w który trzeba uderzyć, to przyprawa, powiedział Paul. Jak on może myśleć w takiej chwili o ataku? Zadała sobie pytanie Jessica. Cała planeta pełna jest przyprawy, odparła. Jak można ich tu uderzyć? Słyszała, jak się porusza. Doszło ją szuranie fremsaka wleczonego po podłodze namiotu. Na Kaladanie była potęga morska i powietrzna, rzekł. Tutaj jest potęga pustynna. Kluczem są Fremeni. Głos Paula doleciał spod zwieracza namiotu. Dzięki szkoleniu Bene Gesserit rozpoznała w jego tonie nieprzetrawioną urazę do siebie. Całe życie uczono go nienawiści do Harkonnenów, pomyślała. Teraz odkrył, że sam jest Harkonnenem. Przeze mnie. Jakże mało mnie zna. Byłam jedyną kobietą księcia. Przyjęłam jego życie i jego wartości aż po zlekceważenie rozkazów Bene Gesserit. Paul włączył fiszkę jarzeniową, wypełniając kopulastą przestrzeń zieloną poświatą. Kucnął przy zwieraczu. Kaptur filtraka miał przystosowany do otwartej pustyni. Czoło zasłonięte, filtr ustny założony, dopasowane wtyki nosowe. Tylko jego ciemne oczy były widoczne. Wąski pasek twarzy, która raz jeden skierowała się ku niej i odwróciła. Przygotuj się na otwartą przestrzeń, rzekł stłumionym przez filtr głosem.
Jessica nasunęła filtr na usta i zajęła się dopasowywaniem kaptura, śledząc, jak Paul zrywa plombę namiotu. Piasek zachrzęścił przy otwieraniu zwieracza i z szumem wsypał się do namiotu, nim Paul unieruchomił go za pomocą kondensatora statycznego. Po przywróceniu statyki ziaren w ścianie piasku pozostawała wyrwa. Paul wyśliznął się z namiotu, a Jessica słuchała, jak przedziera się na powierzchnię. Co tam zastaniemy? Dociekała. Harkoneńskie oddziały i sardaukarzy to niebezpieczeństwa, jakich należy się spodziewać, lecz co z niebezpieczeństwami, których nie znamy? Pomyślała o kondensatorze statycznym i innych dziwnych urządzeniach we fremsaku. Wszystkie te przyrządy stały się nagle dla niej symbolami zagadkowych niebezpieczeństw. Niebawem poczuła gorące tchnienie pustyni na policzkach nad filtrem, gdzie pozostały odsłonięte. Podaj sakwę, zażądał Paul cicho i ostrożnie. Zerwała się posłusznie i przywlokła fremsak po podłodze, słuchając bulgotania literionów wody. Podniósłszy oczy, ujrzała sylwetkę Paula rysującą się na tle gwiazd. Daj, rzekł i chwyciwszy fremsak, wyciągnął go na górę. Teraz widziała jedynie krąg gwiazd. Wyglądały jak błyszczące ostrza broni wymierzonej w nią z nieba. Deszcz meteorów przeciął ten jej skrawek nocy. Meteory jawiły się jak ostrzeżenie, jak tygrysie pręgi albo jak świetliste kamienie nagrobne, ścinające krew w jej żyłach. Przeszedł ją dreszcz na myśl o cenie wyznaczonej za ich głowy. Pospiesz się, rzucił Paul. Chcę zwinąć namiot. Struga piachu z powierzchni musnęła jej lewą rękę. Ile ziarenek piastu, piasku zmieści się w dłoni? Przemknęło jej przez myśl. Pomóc ci? Zapytał Paul. Nie. Przełknąwszy odrobinę śliny w zaschniętym gardle, wsunęła się do otworu, a upakowany kondensatorem piach zachrzęścił pod jej dłońmi. Paul wyciągnął i podał jej rękę. Stanęła przy nim na gładkiej łasze, rozglądając się wokoło. Piasek prawie po brzegi wypełniał basen, z którego pozostały tylko niewyraźne krawędzie skalnego wieńca. Zapuściła się dalej w ciemność swymi wyszkolonymi zmysłami. Odgłosy drobnych zwierząt, ptaki, ruch osypującego się piasku, a w dole słabe odgłosy jakiegoś stworzenia. Paul złożył namiot i wydobył go na powierzchnię. Noc ustąpiła przed blaskiem gwiazd na tyle jedynie, by groźba wychylała się z każdego cienia. Jessica wpatrywała się w plamy czerni. Czerń jest oślepłym wspomnieniem, pomyślała. Nasłuchujemy głosów sfory, okrzyków tych, którzy polowali na naszych przodków w tak zamierzchłej przeszłości, że pamiętają ją tylko najprymitywniejsze komórki naszego ciała. Uszy widzą, nozdrza widzą. Po chwili stanął przy niej Paul. Duncan powiedział mi, że jeśli go złapią, wytrzyma do tego czasu, oznajmił. Musimy już stąd uchodzić. Zarzucił fremsak na ramię. Dotarł do płytkiego obrzeża basenu i wspiął się na skalną półkę wychodzącą na otwartą pustynię w dole.
Jessica odruchowo poszła w jego ślady, uświadamiając sobie, że obecnie żyje w orbicie swego syna. Moja rozpacz jest teraz cięższa od piasku oceanów, pomyślała. Ta planeta wyjałowiła mnie ze wszystkiego prócz celu, którym jest najstarszy, jutrzejszego życia. Żyję, aby żył mój młody książę i mająca dopiero przyjść na świat córka. Odnosząc wrażenie, że piasek czepia się jej stóp, dobrnęła do pola. Spoglądał ku północy, ponad pasmem skał, zapatrzony na odległą skarpę. Skalny profil przypominał z daleka antyczny pancernik na tle gwiazd. Jego długa strzała unosiła się na niewidzialnej fali lasem bumerangowych anten, odchylonymi w tył kominami i wypiętrzeniem w kształcie litery Pi na rufie. Ponad tę sylwetkę wystrzelił pomarańczowy blask, szczepiony oślepiającą linią purpury, która biła weń z nieba. Druga linia purpury i drugi wybuch pomarańczowej jasności. Wyglądało to jak starożytna bitwa morska i dawny ogień artylerii. Nie mogli oderwać oczu od tego widoku. Słupy ognia, wyszeptał Paul. Krąg czerwonych ślepiów wzbił się nad odległą skałę. Nitki purpury haftowały niebo. Płomienie z dysz silników i rusznice laserowe, powiedziała Jessica. Poczerwieniały od pyłu pierwszy księżyc Arrakis wzniósł się po lewej nad horyzont i dostrzegli sunącą tamtędy burzę, ruchomą wstęgę nad pustynią. To muszą być harkoneńskie ornitoptery tropiące naszych, stwierdził Paul. Szatkują pustynię tak, jakby chcieli mieć pewność, że rozdeptali wszystko, co tam było. Tak jak rozdeptuje się gniazdo skorpionów. Albo gniazdo atrydów, dodała Jessica. Musimy szukać osłony, rzekł Paul. Skierujemy się na południe i będziemy trzymać skał. Jeśli złapią nas na otwartym terenie, odwrócił się, poprawiając fremsak na ramieniu. Mordują wszystko, co się rusza. Zrobił krok wzdłuż krawędzi półki i w tym momencie usłyszał cichy świst szybującego statku, a potem ujrzał ponad nimi ciemne sylwetki ornitopterów.